Masz, dawaj. Włączyłaś? Dzień dobry. Proszę Państwa, jestem dzisiaj na działce w Truszczynie, tutaj niedaleko Koronowa, u kolegi. No i proszę Państwa, mam zabytkową kosiarkę, która ma ponad 40 lat. Proszę zobaczyć. I to jeszcze działa. Dlatego ja sam nie chciałem wierzyć, ale kolega powiedział, że jest normalnie na chodzie. Wszystko kosi, no. Wszystko kosi, co się da. Jak widać, wcale głośno nie chodzi. <laughs> Mały silnik ma. No i tutaj sobie kosimy, co chcemy. To tamte nowoczesne kosiarki dużo głośniej chodzą niż ta tutaj, o. Podkosimy tutaj. Podkosimy tutaj trawkę. No i trawkę bierzemy. Jeszcze trochę pokosiłem sobie. No chciałem powiedzieć, że tutaj jestem już parę dni, ale chciałem zrobić wywiad z burmistrzem Koronowa i czekałem, bo nawet powiedziano mi, że mam czekać, a niestety potem burmistrz Koronowa wyszedł i powiedział, że on z nim to się trzeba umawiać. Ja mówię, że jestem przejazdem przez to Koronowo i nie mam zamiaru się umawiać. Zresztą ja to się wolę umawiać z kobietami, nie z facetami. Nie. Ale generalnie jak nie chciał, to nie chciał, to nie będzie miał reklamy dla swojego Koronowa. No, źle zrobił moim zdaniem, bo powinien jednak to zrobić. No, dowiedziałem się, że tutaj, bo nakręcałem nawet reportaż, że tu jest, było muzeum. Okazuje się, że tu jest bunkier z czasów zimnej wojny, bunkier przeciwkoatomowy, który był pokazywany tutaj, młodzież szkolna przyjeżdżała i tak dalej. No to podlega właśnie gminie Koronowo. No ale podobno burmistrz kazał go zamknąć i w tej chwili nie można go zwiedzać, więc nie wiem, czy tam w ogóle cokolwiek zarośnięte i chaszcze, kosiarki tam nie było widać dawno. Więc ja uważam, że ten burmistrz Koronowa coś ma na rzeczy, że nie chce się rozmawiać z dziennikarzem, bo pewnie no coś ma Za uszami i nie chce tego bunkra pokazać ludziom, a powinien być pokazywany, bo to jest zabytek z czasów zimnej wojny. A teraz taki bunkier to w ogóle powinien być przygotowany na nowo, bo niestety mamy za granicą, na granicy wojnę. Pozdrawiam wszystkich i życzę pokoju. Pomorska Telewizja Narodowa, kontradmirał, dowódca morskich drużyn strzeleckich, redaktor Telewizji Pomorskiej Narodowej z Gdańska, tym razem z Truszczyna. Dziękuję.